Czy wiesz, że Ziemia mogła kiedyś mieć dwa księżyce? Brzmi jak teoria spiskowa? A jednak! To poważna hipoteza naukowa, którą zaproponowali badacze. Wyobraź sobie, miliardy lat temu, po wielkim zderzeniu Ziemi z planetą Theia, wokół naszej planety mogły krążyć dwa naturalne satelity. Jeden znany nam do dziś, drugi, mniejszy, cichy towarzysz na niestabilnej orbicie. I wtedy nastąpiło kosmiczne zderzenie, ale nie wybuchowe, raczej coś w rodzaju powolnego, galaktycznego przytulenia. Mniejszy księżyc osiadł na jednym boku większego i został tam na zawsze. Rezultat? Ta tajemnicza, górzysta półkula Księżyca, której nigdy nie widzimy z Ziemi. Grubsza skorupa, chaotyczne ukształtowanie terenu, wszystko to może być blizną po dawnej kolizji z drugim księżycem. Niektórzy naukowcy nazwali to zjawisko wielkim rozchlupnięciem, Big Splat. I choć nie mamy jeszcze ostatecznego dowodu, to teoria ta wyjaśnia wiele z tajemnic, które skrywa nasz srebrny glob. Czy to oznacza, że nasz Księżyc jest w rzeczywistości hybrydą dwóch światów? Pozostaje pytanie, ile jeszcze takich sekretów kryje wszechświat tuż nad naszymi głowami?